Rozdział siedemnasty. Poszukiwania w Forcie Legionów, odnalezienie studni, wykop w fosie, znowu biurokracja, badania skarpy, jak się uchronić przed dżumą, ceglana skarbonka. Pan Samochodzik zatarł ręce, aż mu zaskrzypiały stawy. Sala numer sześć w Forcie Legionów była pełna. Oprócz mnie, szefa i Jacka przybyli także emerytowany dyrektor Marczak, przedstawiciel wojewódzkiego konserwatora zabytków, inspektor Kowalski z Miejskiego Zakładu Oczyszczania, nadkomisarz Skorliński z ludźmi do zabezpieczenia śladów i ekipa telewizyjna. Wydawało mi się, że szef chce zaraz po dotarciu do skrytki zwołać konferencję prasową. Cóż, odrobina propagandy sukcesu mogłaby się przydać. W końcu pan Tomasz dał mi znak ręką. Przyklękliśmy z Jackiem i łomami zaczęliśmy skrobać zaprawę między cegłami posadzki. Operator włączył silny reflektor halogenowy i uruchomił kamerę. Wyjęliśmy pierwszą warstwę cegieł i zabraliśmy się za drugą. Minęły dwie godziny. Trzecia warstwa poddawała się powoli. Jeszcze dwie albo trzy. Zgromadzeni zaczęli zdradzać objawy znudzenia. Część wyszła na dziedziniec zapalić. Wreszcie ostatnia warstwa. Przebiłem cienką zaprawę i złapałem cegłę, zanim zdążyła wpaść do studni. Wyłamałem jeszcze kilka i poświeciłem do środka. Na dnie widać było warstewkę ziemi, naniesionej pewnie przez wodę. Poszerzyłem otwór. Kamerzysta przeprosił mnie na chwilę i sfilmował dziurę. Wreszcie otwór powiększył się na tyle, że mogłem zrzucić do środka drabinkę sznurową. Odprowadzany spojrzeniami wszystkich zgromadzonych, opuściłem się na dół. Niebawem zawisłem nad dnem. Delikatnie zbadałem podłoże jedną nogą. Bałem się, że muł może mieć nawet parę metrów głębokości. Jednak tuż pod powierzchnią błota poczułem coś twardego. Stanąłem śmiało i rozejrzałem się. Studnia miała prawie dwa metry średnicy i około pięciu metrów głębokości. Jej ceglane ściany były lite, w żadnym miejscu porządek cegieł nie był zakłócony. Tylko w stropie obok mojej dziury widać było jeszcze jedną, zamurowaną w zamierzchłej przeszłości. Szef zrzucił mi saperkę. Odgarnąłem błoto. Pod spodem był beton. Potrzebuję piły ultradźwiękowej, rzuciłem do góry. Po kilku minutach przyniesiono ją z samochodu. Przyłożyłem ją do podłoża i ustawiłem na maksymalną długość wiązki. Wyciąłem okrąg. Wiązka nie przeszła na drugą stronę. Przeszkoda ma powyżej pół metra grubości, zauważyłem. Usłyszałem podniesione głosy na zewnątrz. Wyłączyłem piłę i spokojnie czekałem na wynik narady. Za pół godziny będzie fachowiec z młotem pneumatycznym, poinformował mnie Jacek. Wyszedłem na górę. Czekaliśmy. Wreszcie na dziedziniec wjechała nieduża ciężarówka z miejskiego zakładu oczyszczania. Przywiozła agregat i dwóch robotników z młotem. Opuścili się na dno i założywszy słuchawki zaczęli kuć podłogę.
Ciekawe, kiedy to zabetonowano, mruknął do mnie Jacek, gdy wyszliśmy na dziedziniec. Sądzę, że to podchorąży Mróz zabezpieczył się w ten sposób. Ale którędy wlał beton? I ile go wlał? Pewnie to on zrobił dziurę w stropie zaraz koło naszej, a potem starannie zamurował. A wlać mógł całą betoniarkę, o ile wtedy mieli już betoniarki. Słowo betoniarka źle mi się kojarzy, westchnął chłopiec. Na pewno mieli, powiedział szef, który tymczasem wyszedł z sali i przyłączył się do nas. Tego może być nawet parę metrów. Tylko po co to zrobił? Pewnie przewidział, że Niemcy zainteresują się tym obiektem, jak wszystkimi przechwyconymi budynkami wojskowymi. Wlał kupę betonu, na wierzch dał warstwę ziemi, żeby wyglądało to na zwyczajną zamuloną studnię. Minęły jeszcze dwie godziny. Zajrzałem do szybu. Robotnicy wdarli się już około metra w głąb. Jak się okazało, w betonie tkwiły zbrojenia i to nie byle jakie. Stos starych szyn kolejowych pociętych na mniej więcej półtorametrowe kawałki. Napracowali się, mruknął szef. Chyba tędy się nie przebijemy. Opuściłem się na dół i pomogłem robotnikom w ten sposób, że poprzecinałem piłą ultradźwiękową wszystkie sterczące w dziurze szyny. Było tego złomu chyba sto pięćdziesiąt kilogramów. Wytaskaliśmy je na górę i budowlańcy podjęli pracę, jednak kucie twardego betonu szło bardzo powoli. Przedstawiciel konserwatora doszedł widocznie do tego samego wniosku, bo po dalszej godzinie zarządził przerwanie akcji. To bez sensu, powiedział. Przebicie tego czopa zajmie rok. Spróbujemy w fosie, zaproponował pan samochodzik. Bezpośrednio przy ścianie fortu na wysokości studni. Popatrzyliśmy na zegarki. Była już czternasta. No dobra, zdecydował przedstawiciel konserwatora. Przeniesiemy Majdan. Przeszliśmy na zewnątrz i wspólnymi siłami ściągnęliśmy wózek z agregatem do fosy. Odmierzyłem starannie i wskazałem miejsce. W ruch poszły łopaty. Metr pod powierzchnią ziemi natrafiliśmy na warstewkę cementu. Dawne utwardzenie dna fosy. Poniżej znów był piasek. Metr, dwa, trzy. Brzegi musieliśmy zabezpieczyć deskami, żeby nie osypały się, grzebiąc na zawsze pracujących w dziurze robotników. Facet z kamerą usiadł sobie na kilku cegłach i jadł kanapkę. Zajrzałem do dziury. Nadal tylko piasek i piasek. Wszyscy tracili pomału nadzieję, gdy z otworu dobiegł nas stukot, a potem dźwięk, jaki wydaje metal w zetknięciu z kamieniem. Zajrzeliśmy ostrożnie. Robotnicy odsłonili czarny, beczkowaty przedmiot leżący na dnie. Strop pokryty dla zabezpieczenia przed wilgocią warstwą bitumitu. Niebawem odsłonili większą część i zabezpieczywszy ściany przed osypywaniem się, zabrali się za kucie młotami pneumatycznymi. Cegły rozpadały się w pył. Wreszcie rozległ się trzask. Byli po drugiej stronie. Powiększyli otwór i wycofali się na górę. Zbiegłem niecierpliwie, przeskakując po kilka stopni drabinki i zajrzałem. A potem zakląłem. Beton wypełniający studnię dotarł także tutaj. Korytarz wypełniony był prawie po sufit. Pomiędzy warstwą betonu a stropem tunelu pozostawała szpara grubości maksymalnie dwudziestu centymetrów. Zbyt wąska, nawet dla szczupłego Jacka.
Nachyliłem się i poświeciłem latarką. Zabetonowany korytarz ciągnął się gdzieś w głąb, a w odległości kilkunastu metrów spostrzegłem coś, co mogło być poprzecznym murem. Trzeba spróbować z zewnętrznej strony fosy, powiedziałem. Jakoś nikt nie palił się do mojej propozycji. Zasypujcie, rozkazał robotnikom przedstawiciel konserwatora. Tam nie możemy już kopać, powiedział do mnie. Teren parku należy do zarządu terenów zielonych. Pan jest inspektorem od terenów zielonych, zwróciłem się do Kowalskiego. Wzruszył bezradnie ramionami. Jestem inspektorem z ramienia M P O, powiedział. To znaczy, że kontroluję stan przestrzegania czystości w parkach. Pomagam wyszukiwać i likwidować dzikie wysypiska śmieci, ale kopanie dziur w parkach to nie działka M P O. Biurokracja. Szef popatrzył na zegarek. Szesnasta. Na dziś kończymy, powiedział zmęczonym głosem. Jutro postaram się uzyskać zgodę od zarządu terenów zielonych. A może sami wykopiemy te studnie nielegalnie, zaproponował Jacek. W sześć godzin będziemy na miejscu. Nie mamy drewna do szalunków, a tu gleba jest piaszczysta. To zbyt niebezpieczne, powiedziałem. Możemy wrócić na Brzozową i poszukać wlotu od strony skarpy. Byliśmy jednak zbyt zmęczeni. Szef zarządził odwrót. Następnego dnia od rana pan Tomasz wisiał na telefonie, usiłując ustalić, komu podlega park imienia Traugutta. Wreszcie zdenerwowany rzucił słuchawkę na widełki. Niczego nie można się dowiedzieć, powiedział ze złością. Teoretycznie park powinien podlegać zarządowi terenów zielonych. Tymczasem oni twierdzą, że w tej części Warszawy nie zajmują się żadnymi parkami. Ten wokół fortu powinien podlegać zarządowi gminy Centrum, ale oni twierdzą, że to już podlega Żoliborzowi. Dodzwoniłem się tam i usłyszałem, że im podlega wszystko na północ od linii kolejowej, a park leży w gminie Centrum. Dzwonię do nich znowu, ci idą w zaparte, że nie wiedzą, komu podlega. Wreszcie wymyślili, że parkiem administruje Agencja Mienia Wojskowego. Owszem, administruje fortem i pasem ziemi dookoła. Gdybym chciał kupić, to będzie przetarg. Kopać dziur nie mogę, bo oni tylko zarządzają terenem, a należy on do wojska. Co gorsza, nie potrafili powiedzieć, komu konkretnie podlegają w tej kwestii. A kto tam na przykład przycina gałęzie? Zaciekawiłem się. Prywatna firma ogrodnicza na zlecenie zarządu dróg i mostów. A oni tam skąd? Część parku zalicza się do otuliny biegnącej brzegiem Wisły trasy Wybrzeże Gdańskie. To jakaś paranoja, jęknąłem. Znaleźliśmy skrytkę. Jest o wyciągnięcie ręki. Wystarczy wydrążyć sześciometrowej głębokości szyb i można zanurzyć ręce w klejnotach po łokcie. A tymczasem jakieś biurokratyczne przeszkody. Pan Tomasz westchnął ciężko. Z biurokracją trudno wygrać. Wykopię tę dziurę na wariata. Skoro sami nie wiedzą, komu podlega ten park, to nikt się nie przyczepi. Zmartwię cię, Pawle. Żeby kogoś zamknąć za dewastowanie terenów publicznych, ani policja, ani straż miejska nie muszą wiedzieć, komu podlega park. Oni cię po prostu złapią, wylegitymują, wlepią mandat i po krzyku. Zapragnąłem walnąć głową w ścianę.
Idę szukać od strony starówki, powiedziałem twardo. Zadzwoniłem po Jacka i niebawem znaleźliśmy się koło odkrytego przedwczoraj lochu. Archeolodzy zabezpieczyli go solidną betonową plombą. Niewątpliwie podobno odcięli także kryptę. Badaliśmy skarpę, ale nie natrafiliśmy na żaden ślad. Przenieśliśmy się na sąsiednią posesję. Właściciele nie stawiali nam żadnych przeszkód. Nie znaleźliśmy jednak żadnych śladów wlotu do podziemia. To może być gdziekolwiek, mruknąłem. Gdyby stopniał śnieg, może mielibyśmy szansę dostrzec wlot. To musi być gdzieś na posesji z remontowanym domem, powiedział Jacek. Tu by zauważyli tego gościa. Nie sądzę, żeby ranny usiłował ukryć się w lochu, o którym wiedział, że nie ma z niego wyjścia. Mógł tam się ukryć instynktownie. Wiedział, że to dobra kryjówka o trudnym do odnalezienia wejściu. Nie da się wykluczyć, mruknąłem. Sądzę, że możesz mieć rację. Przez ostatnie dni nie odwiedzał jej. Na tym śniegu widać ślady wyłącznie nasze i tych ludzi, którzy zabezpieczyli loch prowadzący do krypty. Kiwnął poważnie głową, potwierdzając moją hipotezę. A może tunel zaczyna się gdzieś w piwnicy któregoś z tych domów, powiódł ręką. Cóż łatwiejszego niż kupić dom i z jego piwnicy poprowadzić dowolnej długości podkop. Ziemię można wysypywać w ogródku nocami. Na podwórko wjeżdżają wozy z cegłami. Żołnierze wnoszą je do środka, właściciel ogłasza, że powiększa piwnicę, żeby mieć gdzie trzymać wino. Transport materiałów prowadzony jest zupełnie jawnie, w biały dzień. Nikt nawet nie zauważy. Czekaj, czekaj, powstrzymałem jego galopującą fantazję. Przyjeżdżają dwa wozy cegieł. To nikt nie zwróci uwagi. Ale jeśli będzie ich po kilka dziennie, to ludzie zaczną szeptać. A może zrobić inaczej. Kupić parcelę i na jej terenie prowadzić pracę przy wznoszeniu domu i jednocześnie muru oporowego od strony skarpy. Wówczas nikogo nie będzie dziwił bałagan i wozy cegieł. Nikt ich nie policzy. Gdyby transport materiałów ograniczyć do kilku dni, a cegły ułożyć w pryzmę, byłaby wielkości piramidy Cheopsa. Niekoniecznie. Sądzę, że tunel kopano jednocześnie od strony fortu i stąd. Wówczas pryzma cegieł mogłaby być znacznie mniejsza. Cegły można ukrywać w pokojach wznoszonej kamieniczki, a potem, korzystając z tego zapasu, latami drążyć tunel. Ta teoria ma już ręce i nogi, ale nie zapominaj o wydobywanej ziemi. Od fortu Władimira dzieli nas około trzech kilometrów. Coś koło tego. Z otworu musieli więc wybrać około hmm, pięć metrów sześciennych na metr bieżący korytarza? Zapewne nie mniej, może trochę więcej. Trzy tysiące razy pięć. Na koniec dodajmy jeszcze dwa tysiące pięćset. Siedemnaście i pół tysiąca metrów sześciennych ziemi. Minimum. W zaokrągleniu dwadzieścia tysięcy. To nie jest dużo. Przypuszczam, że ta parcela ma około dwóch tysięcy metrów kwadratowych po odliczeniu powierzchni budynku. Jeśli wydobyli taką ilość, to cały ten teren musieli pokryć dziesięciometrową warstwą piasku. Chyba że były tu jakieś zagłębienia.
Część mogli wysypywać bezpośrednio na przyległe wysypisko śmieci, zauważył. Czy ty sądzisz, że te wysypiska były bezludne? Z takiego śmietnika żyło kilkuset kloszardów. Zauważyliby, że ich miejsce pracy jest noc w noc posypywane piaskiem. Wcześniej czy później ktoś by zauważył. Jak blisko tego miejsca płynęła Wisła? Bo mogli burzyć tu jakieś wcześniejsze budynki lub ich ruiny, a jednocześnie niwelować teren. Gruz i zbędną ziemię taśmociągiem sypać prosto do rzeki. Płynęła zbyt daleko. Poza tym wówczas nie znano jeszcze taśmociągów. Ale kombinuj dalej. Może do czegoś dojdziemy. Wiem. Tunel kopano nie z dwóch końców, ale z czterech. Z czterech? Zdziwiłem się. No tak, stąd od strony fortu i jeszcze gdzieś po środku. Zamyśliłem się. No, nie da się wykluczyć. Sprawdźmy, czy teren jest nadsypany, zaproponował. W jaki sposób? To bardzo proste, uśmiechnął się. Czytałem nieco książek z dziedziny archeologii. Jeśli rozkopuje się kurhan, łatwo znaleźć dawny poziom ziemi. Będzie widoczny w profilu w postaci ciemnej warstewki, tak zwanej próchnicy pierwotnej. Czyli jeśli wykopiemy tu dziurę w ziemi i na głębokości powiedzmy metra znajdziemy ciemną warstwę, to będzie znaczyło, że dokopaliśmy się do dawnego trawnika, zasypanego wtedy, gdy w dziewiętnastym wieku wysypano tu piasek, zagadnąłem. Niekoniecznie, zasępił się. To teren często zabudowywany. Sądzę, że może być kilka warstw dziewiętnastowiecznych. Potem gruba warstwa piasku, a poniżej kolejne warstwy. Dobra, powiedziałem. Nie mędrkuj, tylko bierz się za łopatę. Szybkimi sztychami zaczął kuć zamarzniętą ziemię. Szara warstwa pochodząca z gleby ogrodowej, wzbogaconej przez błoto spływające przez dziesięciolecia ze skarpy, okazała się gruba na czterdzieści centymetrów. Poniżej natrafiliśmy na zgliniony piasek. Praca stawała się coraz cięższa. Piasek miał grubość około metra. To chyba calec, mruknął zawiedziony. Co to jest calec? Zainteresowałem się. Tak archeolodzy nazywają warstwę pierwotną, nietkniętą przez człowieka, wyjaśnił ochoczo. W tym momencie przebiłem się. Pod żółtym piachem znów pojawiły się szare i czarne konerkcje. Czyli moja teoria jest słuszna, powiedział. Urobek wysypywano na tej właśnie posesji. Zaraz, zaraz, mruknąłem. A może ten piach naniosła jakaś wielka powódź? Zbyt wysoko od lustra wody, zaprotestował. A może utworzył ją potężny spływ błotny ze skarpy? Wspiął się kawałek i odgarnąwszy śnieg, odsłonił ziemię. Niemożliwe, zawyrokował. Skarpa jest zbudowana z ciemniejszych warstw ziemi. To coś, wskazał ręką górkę wydobytego z dołu piachu, pochodzi z wnętrza góry. Piaskarze nad rzeką wydobyli, przywieźli na furmankach i wysypali, mruknąłem. Uśmiechnął się trochę złośliwie. Zgoda, ale po co? Na to pytanie nie znalazłem odpowiedzi. Siedliśmy ciężko na leżącej na ziemi belce. Widziałem, że Jacek czymś się martwi. Domyśliłem się, że chce mnie spytać o nasze odkrycie w lochach koło katedry.
Zastanawiasz się nad tym, czy możemy zarazić się od tych zmarłych w siedemnastym wieku na dżumę? Spytałem. Tak, choć niby to niemożliwe po tylu latach. Wie pan coś więcej na temat tej siedemnastowiecznej epidemii w naszej stolicy? Przyszła ze wschodu. O zbliżaniu się zarazy wiedziano już z pewnym wyprzedzeniem. Wprowadzono zakaz wjazdu do miasta dla osób przybywających z terenów, gdzie już grasowała. Niestety te środki ostrożności na niewiele się zdały. W październiku tysiąc sześćset dwudziestego czwartego roku zmarło pierwszych kilka ofiar wielkiego powietrza. Władze miejskie powołały stanowisko burmistrza powietrznego, koordynatora służb miejskich do spraw zwalczania epidemii. Został nim rajca miejski Łukasz Drewno. Był to człowiek przygotowany do wypełnienia tej trudnej misji. Ukończył farmację i medycynę. Uchodził za najlepiej wykształconego w ówczesnej Warszawie. Posiadał ogromny zbiór książek medycznych. Przy ówczesnym stanie medycyny niewiele mógł chyba poradzić. Mylisz się. Wprawdzie nie znano skutecznych lekarstw, ale można było sporo osiągnąć dzięki mądrej profilaktyce. Działania Łukasza Drewny uznano za wzorcowe. Pierwszą jego troską było zgromadzenie funduszy na walkę z dżumą. Król Zygmunt trzeci Waza, który w dzieciństwie uniknął śmierci w czasie epidemii, wyłożył z prywatnej szkatuły niebagatelną sumę pięciu tysięcy sześciuset dukatów. Czas naglił. W listopadzie odnotowano już trzysta siedemdziesiąt siedem zgonów. Łukasz Drewno zarządził kwarantannę. Miejscem odosobnienia dla chorych stała się nieistniejąca obecnie Łacha Polkowska, leżąca na Wiśle na północ od Starego Miasta, u wylotu ulicy Mostowej. Zbudowano tam pośpiesznie siedem domów oraz szubienicę. Szubienice? Kontaktów z chorymi zakazano pod karą śmierci, wyjaśniłem. Widok szubienicy miał o tym przypominać. Powołano dwie nowe służby miejskie, wyganiaczy i kopaczy. Wyganiacze zajęli się usuwaniem z miasta żebraków i innych obieżyświatów, aby zaraza nie rozniosła się po okolicy. Natomiast kopacze transportem i grzebaniem zwłok. Cmentarz zadżumionych zorganizowano na wzgórzach, gdzie obecnie jest Żoliborz. Jak się okazuje, nie wszyscy tam trafili, zauważył. Zawsze pojawiają się jednostki sabotujące rozporządzenia. Zmarłych zabierano z domów tak jak leżeli, często w bogatych ubraniach i z sakiewkami za pazuchą. Teraz wiemy, że relacja ta jest prawdziwa. Jedną sakiewkę znaleźliśmy. Poważna pokusa, mruknął. W listopadzie zmarli pierwsi członkowie rodziny Łukasza Drewny, żona i trójka dzieci. Burmistrz powietrzny miał nadzieję, że zaraza ustąpi pod wpływem silnych mrozów, ale zima roku tysiąc sześćset dwudziestego czwartego tysiąc sześćset dwudziestego piątego była najłagodniejsza za ludzkiej pamięci. Jak sobie radzono, skoro nie nastały mrozy?
Zima mimo wszystko trochę ograniczyła rozprzestrzenianie się zarazy. W grudniu tysiąc sześćset dwudziestego czwartego roku zmarło trzysta dwadzieścia jeden osób. Spora ich część umarła we własnych domach, zarażając przy okazji domowników i rodziny. Miasto zaczęła ogarniać psychoza. Domy, w których zmarli wszyscy mieszkańcy, barykadowano. Jednak pozostawiony majątek kusił. Kaci mieli mnóstwo pracy, domyślił się. Tak, za kradzieże wprowadzono karę śmierci. Puste budynki oczyszczano za pomocą prochu armatniego. Wierzono, że jego gryzący dym skutecznie wygubi zarazki i o dziwo metoda ta faktycznie skutkowała. Na progach rozsypywano cienką warstewkę prochu i podpalano. Nie wybuchał? Na wolnym powietrzu proch się pali. Dopiero zamknięty w pocisku lub granacie wywołuje wybuch, wyjaśniłem. Podczas całej zarazy zużyto go ponad pięćset funtów, czyli około dwustu kilogramów. Gdybym zaraził się dżumą, to jakie mam szanse na wyzdrowienie? Stuprocentowe albo prawie stuprocentowe. Dysponujemy dużą ilością skutecznych lekarstw. A jaki był dalszy przebieg naszej warszawskiej epidemii? Styczeń tysiąc sześćset dwudziestego piątego roku był wreszcie dość mroźny. Zaowocowało to spadkiem liczby zgonów i nowych zachorowań. Jednak wraz z poprawą pogody liczba chorych i zmarłych zaczęła rosnąć. Wreszcie we wrześniu ogłoszono uroczyście ustąpienie zarazy. Ogółem zarejestrowano dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć zmarłych. Było to pięć procent mieszkańców ówczesnej Warszawy. Rozgrzani dyskusją nie zauważyliśmy, że zrobiło się zimno. Słońce już zachodziło. Na dzisiaj starczy, powiedziałem. Odprowadziłem Jacka do mieszkania pana Tomasza. Szef już był w domu. Przypinał właśnie na ścianie fotografię Fortu Legionów. Przypomina mi wielką ceglaną skarbonkę, zauważyłem. Skarbonkę można rozbić, gdy zachodzi taka konieczność, powiedział. A tego niestety nie. Tysiąc kilogramów dynamitu i zostanie z tego fortu tylko kupka gruzu. I to mówi pracownik Ministerstwa Kultury i Sztuki, uśmiechnął się kpiąco pan Samochodzik. Przypomniał mi się Michaił Derekowicz. On także twierdził, że nie mam duszy muzealnika.